Zapraszam dzisiaj na tłuste, ketogeniczne, pyszne i niesamowicie łatwe do zrobienia kotlety. Warto zrobić ich trochę więcej i zamrozić, żeby były zawsze pod ręką. Wspaniale smakują z brokułami i pestkami, ale można też dodawać inne sezonowe warzywa lub kiszonki. Na mniej więcej 10 kotletów potrzebujemy około 800-900 gramów mielonego mięsa. U mnie to jest wołowina i bizon. Myślę, że lepiej jednak tutaj dodać jakieś inne mięso. Bizon nie był w tym przepisie wcale taki smaczny. Potrzebujemy również kilka plastrów surowego boczku, który drobno kroimy, i jedną cebulę. Tak naprawdę te dodatki możemy dodawać na oko w zależności od tego, jak lubimy, czy chcemy więcej boczku, czy może więcej cebuli. Tutaj warto jest to dopasować do własnych upodobań. Podsmażamy boczek na patelni i gdy puści tłuszcz, dodajemy cebulę. Do mięsa dodajemy kilka wyciśniętych ząbków czosnku i garść świeżych ziół. U mnie to jest natka pietruszki, ale może być też kolendra, bazylia czy jakieś inne zioła. I jedno jajko. Następnie dodajemy większość tego podsmażonego boczku z cebulką. Część zostawiamy na później i zostawiamy też ten tłuszcz, na którym będziemy podsmażać kotlety. Do kotletów możemy też opcjonalnie dodać kilka łyżek parmezanu lub jakiegoś innego sera. On poprawi świetnie smak i sprawi też, że kotlety będą się później jeszcze lepiej trzymać. Doprawiamy mięso do smaku solą, pieprzem i ulubionymi przyprawami. Ja dodałam suszoną cebulę, kolendrę, czosnek, paprykę i oregano. Wszystko to dokładnie mieszamy i wilgotnymi dłońmi formujemy kotlety. Smażymy je na pozostałym po boczku tłuszczu. Ja dodałam jeszcze trochę masła klarowanego i najpierw podsmażamy je na wysokim, dużym ogniu, tak żeby były chrupiące z zewnątrz, a później zostawiamy pod przykryciem i dusimy, albo wkładamy też do piekarnika i możemy upiec w piekarniku. Dusimy do miękkości, aż mięso będzie gotowe. Na samym końcu dodajemy odłożony wcześniej boczek z cebulką i dodajemy do kotletów. I obiad gotowy. Serwujemy z ulubionymi dodatkami, najlepiej sezonowymi warzywami. To był u mnie obiad sierpniowy, więc jeszcze miałam ogórki z ogrodu, a teraz jesienią proponuję jakąś duszoną kapustę, paprykę, cukinię albo kiszone surówki. Mam nadzieję, że ten przepis Wam się przyda. Dajcie oczywiście znać paluchami i piszcie w komentarzach, co jeszcze lubicie dodać do takich kotletów. To są takie typowo ketogeniczne, tłuste, bez panierki, ale naprawdę to jest tak pożywny i smaczny obiad, że z chęcią myślę, że większość z Was będzie zajadać. Dziękuję serdecznie za oglądanie, życzę pięknego dnia i pozdrawiam.